W przerwie zimowej nastąpiła zmiana na stanowisku trenera w zespole Błysku Kuźniczysko. Dotychczasowego szkoleniowca Leszka Karbownika zastąpił Mariusz Perzyna, który ostatnio prowadził czwartoligowy G K S Mirków. Nowy szkoleniowiec Błysku to wychowanek Polonii Wrocław, w której rozpoczynał również swoją karierę trenerską. Mariusz Perzyna posiada licencję trenerską U E F A, a doświadczenie na stanowisku trenera zbierał w takich klubach jak Polonia Wrocław, L K S Stary Śleszów, Świteź Wiązów, K S Żurawina, F C Wrocław Academy czy G K S Mirków. Nowy szkoleniowiec odbył również staże w takich klubach jak Miedź Legnica, Lechia Gdańsk, Sparta Praga, Bayer Leverkusen, a nawet Inter Mediolan. Panie trenerze, gratulujemy objęcia funkcji szkoleniowca Błysku Kuźniczysko i witamy w klubowej rodzinie. Przeglądając pana C V widać, że ma pan doświadczenie na tym poziomie rozgrywkowym. Ostatnio prowadził pan czwartoligowy G K S Mirków. Czy podjęcie decyzji o objęciu sterów w zespole Błysku Kuźniczysko było łatwe?
Czy łatwą? Na pewno szybką. E, jakieś, jakieś wyzwanie, kolejne, kolejny etap gdzieś tam, kolejne wyzwanie w moim życiu. E, w zawodzie trenerskim zaczynałem gdzieś tam swoją przygodę trenerską od A-klasy. Także nie jest jakaś to dla mnie, e, mówię, ob-, obca liga. Natomiast no, duże wyzwanie, dużo gdzieś tam też, y, obiecuję sobie, y, po swojej pracy tutaj, czy też po chłopakach, y, że, że jest duży potencjał do tego, żeby tutaj zrobić fajną piłkę.
Po rundzie jesiennej drużyna Błysku zasiada na fotelu lidera. Wsłuchując się w głos kibiców, można powiedzieć, że cel jest tylko jeden. Awans. Czy cel trenera jest taki sam?
Tak, oczywiście, że tak, no jako trener wiadomo, chciałbym co roku awansować, tak? Czy to z tym zespołem, czy, czy z każdym innym. Po to się gra w piłkę też, żeby wygrywać ligi i awansować. Natomiast tak na równi stawiam sobie y, budowanie zespołu, czyli awans plus, plus jeszcze te aspekty też, yy, mówię, psychospołeczne, takie inne rzeczy, plus, mówię, wypracowanie swojego modelu gry, tak żeby, tak żeby no, Błysk był znany z tego, że, że ma swój model gry i żeby był rozpoznawalny, że gra swoją piłkę.
Objął pan drużynę w przerwie zimowej. Jak wygląda obecna sytuacja kadrowa? Będą jakieś wzmocnienia, bądź zrezygnuje pan z któregoś z zawodników?
Tak, dzisiaj testowaliśmy młodego chłopaka dwa tysiące cztery z, z W K S-u, ze Śląska Wrocław, Norberta, prawy obrońca. Od dwóch treningów trenuje z nami Patryk, dwa tysiące sześć, wychowanek Kuźniczyska. Bardzo fajny, obiecujący chłopak. No, jesteśmy już dogadani z, z, tą, Z, z Tomkiem, z Tomkiem Pozimerem, także jest zdecydowanie nas przyjść. No po nim sobie obiecuję, że, że, że jednak to będzie naprawdę wzmocnienie, da spokój w defensywie, czyli to, co jest nam potrzebne w fazie budowania ataku i gdzieś tam ustawienia zespołu. No i oczywiście, oczywiście atmosfery, jeżeli chodzi o, o szatnię, bo to jest ważne.
Za nami trudny okres pandemii koronawirusa, który uniemożliwił przez długi czas wznowienie grupowych przygotowań do rundy. Jak obecnie wyglądają przygotowania zespołu?
Bardzo ciężko nam to idzie. No to, to fakt, że ta pandemia nam troszeczkę skróciła ten okres przygotowawczy na tyle mocno, że, że w tym okresie, gdzie, gdzie mogliśmy trenować, mieliśmy zrobić podstawy, bazy, bazę do, do tego, żeby mieć siłę, później przejść, przejść dalej, tak? Więc teraz to wszystko trzeba gdzieś tam łapać, wypośrodkować, żeby zrobić i jedno, i drugie. Wiadomo, też, też ilość jednostek w tygodniu troszeczkę mnie ogranicza, tak? No, do, do tej pory gdzieś tam pracowałem, miałem pięć jednostek w tygodniu, można było coś zrobić. Teraz mam dwie, wiadomo, no, taka liga i trzeba sobie jakoś z tym poradzić, ale myślę, że, że gdzieś tam idzie to w dobrą stronę.
Za drużyną Błysku jest już kilka spotkań sparingowych. Jak ocenia pan te mecze?
Duża sinusoida, tak? Pierwszy sparring z Sułowem, bardzo fajna pierwsza, pierwsza połowa, tak? trzy zero do przerwy. Później gdzieś tam zmiennicy, zmiennicy weszli, no wiadomo. To jest takie powiedzenie, pokaż mi swoją ławkę, powiem ci, jaki masz zespół. No więc też muszą, też muszą dać od siebie, też muszą grać to, czego od nich wymagamy i nie może być tak, że nawet w, w A-klasie się chłopaki gdzieś tam obrażają. Oby nie, że jest tylko zmiennikiem. Ma wyjście, jak dostaną nawet piętnaście minut, to musi dać siebie piętnaście minut.
Zapytaliśmy naszych kibiców na stronie facebookowej, czy mają do pana jakieś pytania. Najwięcej z nich dotyczyło oczywiście wcześniej poruszanych przez nas kwestii awansu do okręgówki i roszad personalnych w drużynie. Ale były też inne pytania. Pan Łukasz Haniecki dopytywał, czy w nowej drużynie będzie pan stosował futbol defensywny na styl obrony Częstochowy przez Marcina Najmana, czy raczej ofensywny, nastawiony na strzelanie dużej liczby bramek, tak jak preferuje drużyna San Marino.
Jeżeli będzie, jeżeli zdążymy się przygotować, no to będziemy grali mocno ofensywny futbol. Jeżeli nie zdążymy się przygotować na tyle, na, na, na tyle, ile bym sobie tam życzył czy wymagał, to będziemy grać system N W, czyli na tak zwaną, już nie będę gdzieś tam, yy, ale znam pana Łukasza Hanickiego, to jest zaprzyjaźniony yy, działacz z klubu Odry Kotowice, tam gdzieś tam układa im diety i takie inne rzeczy piłkarzom, więc... Yy, ale dziękuję za pytanie. Nie ma głupich pytań, także dziękuję bardzo.
Dziękujemy za rozmowę i życzymy samych sukcesów z Błyskiem.
Dziękuję, pozdrawiam.